Uchwyciłem jeszcze. Cyk, trójeczka. Lecimy do Michcia, no znowu z górsy wracamy. I kutasek troszeczkę wyszedł, nie takie hop siup przerobienie silniczka audiczkowego z 1.8 na 2.0, bo jeszcze blok potrzeba. No i męska decyzja. Będzie 1.8, ale chyba z fajną turbiną. No zobaczę. Oby fura miała około 4 do paki, to będzie dobrze. Zaraz tu Barbarka zobaczy, ile A45S ma do stówy. <laughs> Michcio już tutaj hałasy wycisza, ale tutaj przygotował podłogę na nasz przyjazd, na audiczka stoi, a to jest w ogóle Michcio, <laughs> kurde, cześć wuju jeszcze raz. <laughs> Tak. No to piec mamy wywalony, parę usterek znalezionych, bo ten samochód w ogóle mi nie grzał nic, skurwiel głupi, wstrętny. No i się okazało, że nagrzewnica w nim nie działa i dlatego miałem zimno w środku. To zobaczę, jak tu katalizatorek. Jest tam co? Och, nie zobaczę. A coś tam widać. Zjebany, kurwa. Ale rozjebany katalizator. <laughs> Dlatego tak mocno nie miało, turbo nie ładowało nic, ale usterek. No Michciu, i rozebrałeś silnik, tam mi powysyłałeś trochę nagrań, trochę zdjęć, ja to jakoś tam pomontuję ładnie, elegancko, żeby było. I wyszedł trochę kutas, że duże, ciężko jest sprzedać 1.8 na 2.0.
No by trzeba wymienić cały dół, nie? Praktycznie blok, wał, balanse, cały dół by trzeba wymienić.
Kurde, bo ja przywiozłem dwa, aha, wszystko poza blokiem zdobyłem.
Turbowozy. No średnica czopów głównych jest mniejsza dużo w 1.8.
Czyli 1.8 takie delikatniejsze, lżejsze silniczki. Wysokoobrotowe bym powiedział, bo krótki skok.
No bardziej, no bardziej.
No Michał, no to w związku z tym plan awaryjny też mamy przygotowany, tam już są trzy warianty naszego planu. A generalnie silnik jakiś taki w bardzo złym stanie był na ten przebieg 200 tysięcy kilometrów.
Wiesz co, nie. Tego, coś było już w nim robione, bo był widać taki, coś tam w rozrządzie było zrobione.
On mi całe ciekło, wszędzie z każdej możliwej strony był jebany olejem.
Wiesz co, śrubki były porwane od pokrywy tej, od rozrządu, gdzieś tam od spodu jakieś różne, no tej metalowej z przodu.
A, tej górnej? A, z przodu to sklejone.
Z tej górnej też leciało spod uszczelek, ta miska druga olejowa była też na różne śruby były jakieś powkręcane dziwne.
O kurde.
Tak, było coś tam zrobione.
A ze spływu, bo miałem wrażenie, że ze spływu z turbosprężarki cieknie olej, albo zasilania.
Nie, tam wszędzie leciało po silniku.
Czyli z tych dekli wszystkich waliło.
Wszędzie, z górnego dekla, z bocznego dekla, gdzieś tam, z górnego dekla nawet leciało.
Czyli nasi to byli, bo generalnie ten chłopak, co mi sprzedał ten samochód, powiedział, że on w nim wymieniał rozrząd, że dał do jakiegoś warsztatu, ma na to fakturę i że wymieniał rozrząd. Czy tam był wymieniany rozrząd w tym silniczku moim?
Tylko główny, łańcuch główny i ślizgi. Napinacz był z 13 roku chyba, czyli oryginalny nowy.
Aha. A ładny jakiś stan tego był?
Wiesz co, łańcuch był na ósmym ząbku był napinacz, czyli już tak dosyć zużyty mocno, no?
Czy chujowo chyba?
Bo jak założysz nowy jest na trzecim, czwartym, a to był ósmy z 12, nie? To sporo.
O kurde, to mocno już wyruchane to było.
Sporo, no.
Tutaj widzę, że też nasi byli, bo to jest trochę podgięte, będę musiał śrubokręt zaraz do ciebie tutaj wsadzić, troszeczkę to rozprostować.
Mhm. Nie, to wyprostuję później przed tym. Do sprzęgiełek też później zajrzę jeszcze.
A, no to mi najwyżej dograsz coś takiego. No nic, a ja wymyślę taki plan awaryjny, już z Basią się tutaj doedukowaliśmy, Basia. 4 dopaki ma taki Mercedes, <laughs> ten AMG A45S w jedną osobę i tak dalej.
Aha.
No trzeba zrobić, że ta fura tylko 4 dopaki miała, to już będzie satysfakcjonujący wynik. No i tutaj taki tam delikatny plan mam. Michcio też tam trochę pokazał swojego planu, bo generalnie tak. Siedziało mnie to turbo.
No luzu żadnych nikt nie ma, ładny stan jego jest, ale to jest jakiś IS-12.
A bardzo mały wirnik tam widać.
Wszystko jest takie beznadziejnie małe.
No.
I mokre. Ciekaw jestem, czy to z turbiny mokre, czy z silnika, chociaż pierdol silnika oleju dużo.
Dużo, zobacz jak to masz czarno wszystko
O, dobra, to silnik brał, to nie turbo, to silnikow.
Pierścienie były strasznie zaklejone.
Tak? A to przecież to jest nowy Michciu poprawiony silnik, to chuj chodzi, że no...
No tak, tylko tam mówię, do 15 roku kładli te stare pierścienie takie, wiesz, te podwójne takie z tymi dziureczkami.
A. Wiem, bez że nacięcia takie miały.
No niby pierścień już ma 2 mm szerokości, ale są te dziureczki, nie? Te dziureczki.
Kurwa, to ja ten samochód kupiłem po to, żeby oleju chuj nie brał, tu wpierdala olej, czy do 15 roku zjebane Audi robi wozy?
No praktycznie 15, 16 dopiero kładą te trzyczęściowe pierścienie olejowe, nie?
O kurwa.
Te najnowsze.
O Jezu. <laughs> To słabo.
No.
No dobra. Michciu coś takiego jeszcze ogarnął. W zasadzie prawie nową turbosprężarkę, to jest IS-20, tak samo ustawiona? Tak samo ustawiona. I ona już ma wirnik wydechowy. Ło, sporo ma już większy wirnik wydechowy, no i koło kompresji ma większe. A ja coś takiego jeszcze przygotowałem. To jest IS-20, ale zmodyfikowany na IS-38, ma jeszcze większy wirnik wydechowy. I mi się wydaje, że w obudowie IS-20 z jakieś 330-340 koni zrobi. Jak tam się dobrze dopieści, to może kurde koło 4 do paki będzie miało. No to tą ci zostawię. Chyba że ci doślę jeszcze jedną taką, że będzie może całą IS-38. A dużo mam czasu, żeby ci turbo w razie co dosłać, Michciu?
Wiesz co, no ja tam nie ma problemu, ja ci zrobię ten silnik i wiesz, może sobie leżeć, nie? I czekać.
Aha.
Bo najlepiej silnik włożyć z turbiną razem, żeby, bo później tam jest dojście słabe, nie?
No tak. Michale, alternatorek, coś tam trzeba w nim zrobić?
To sprzęgiełko jest słabe już takie. Widać, że już haczy, aż tam harczy, nie?
Czy to? O.
Także to sprzęgiełko tylko, a tak ogólnie.
Aha. Jakieś paski, roleczki.
No to przy okazji też można nowe wrzucić.
Te ceweczki jeszcze.
Cewki damy nowe, no. Wszystkie cztery. No co świecę, wszystko w remoncie będą nowe.
Mhm. O kurczę, no ty w ogóle tak to 2022 rok mamy. <laughs> Parę dni się nie widzieliśmy i 22 roczek.
No, czas leci niestety.
No i tak to wyszło. Tam powrzucam jakieś twoje rzeczy, bo bardzo ci dziękuję, Michale, za wszystkie nagrania, że tam mi wysyłałeś, kurde, na bieżąco, co tam jest zepsute, spieprzone. No jeszcze tego jestem bardzo ciekaw. No ja tu będę chciał, że ta fura koło 4 do paki miała, więc no sprzęgło musi mieć, kurwa, nowe chyba. No chyba, że tu jest jak nowe, jak to jeździło ze 100 koniami.
No, bo to wiesz, no to ten silnik nie był mocny, nie?
Nie.
Nawet jak był sprawny, no to miałeś 170 koni, to.
No tak, bo...
A to z deku 250, to wiesz, to ona...
A mi chciał, aha, dobra, bo tam mi wysłałeś takie zdjęcie, że jakiś tam okular można lepszy do niego wsadzić, taki podtrzymujący wałki i wariator ssący, że mam zjebany.
Tak, no w tych... No bardzo luźny. Wiesz co, możemy podjechać, jak chcesz tam zobaczyć sobie.
Z miłą chęcią się można.
No, no.
No to jedziemy na dział silnikowni.
Tak jest.
<laughs> Kurwa, z lusterkiem, no to mogę też zobaczyć. Z lusterkiem inspekcyjnym.
<laughs> Powiem ci, że no nie, musisz tam sobie w środek wsadzić chyba.
O kurwa, to... A chuj, wsadzę cały ten...
O, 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 o.
O kurwa, teraz widzę. O ja pierdolę. O kurwa, kurwa.
Jakieś kawałki tam leżą.
Ale nie wirnik od turbiny, <laughs> ale ładnie zajebany, kurwa. Dlatego turbo nie chciało ładować nic, chuj. 0,1 bara i później spadało na minusy na wysokich obrotach. Jezu, Michciu jak tutaj dopucował tłoki, bo tutaj no zdecydowanie, że na 1,8. No i teraz myślimy, że dużo, dużo dmuchać, te kurwa jebane skrzydełka trochę wypierdolić. Michał ma taki sekret, kurwa, bo to te motocykle wszystkie tam robił całe życie, przyrządy dorobione.
Tego skrzydła opierdolimy. A będziemy mnie głowicę planować, czy w miarę równa głowica i blok jest? O, już co za światło.
Wiesz co, najpierw muszę wyczyścić, bo jeszcze nie czyściłem, dopiero świeżo rozebrany.
Aha. To zobaczymy, czy trzeba będzie planować, czy nie. Jak trzeba będzie planować, to wyjebiemy całkowicie tego garba na wzór 2.0. A jeżeli, kurwa, planowania nie będzie, to trochę z tego zbierzemy i chuj.
No.
Kurwa, ile tych sekretów, każdy jakiś część. O, takie ładne już sworznie to miało czarne?
Nie, to nie jest od tego. To jest od tych 2.0 miałem, wiesz?
Nie tego. A, bo porównałeś 2.0, no i też tam wyszło, że te są 10 gram cięższe, kurwy, od tych 2.0.
Tylko. No to nie tak dużo.
Nie, nie tak dużo, no. O kurwa, też na wysoki pierścionek. U mnie też były takie czarne stworzonki, a to są moje.
Nie, też nie.
Też nie? <laughs> Dobrze.
Tam mam w skarbie.
Dobrze, ale wszystkie czarne.
No. Ale to jest to samo.
108 gram.
To jest to samo wszystko.
No to patrzymy tu moją głowicę. Ale tak śmiesznie stosunek jest strasznie duży, ma zawory ssące, a bardzo mała zawory wydechowe. Powiedz, to już jest ten nowszy typ silnika, że ma takie wyjście na turbo śmieszne, że ma tylko te dwie dziurki.
No.
A powiedz, one też mają te zaworki takie te jednokierunkowe, takie jak te starsze?
Nie, nie, tutaj nie ma tego.
O.
Ani nie ma w tej podporze wałków tego zaworka zwrotnego, ani w głowicy.
I sitek też nie mają.
Nie, nigdzie, ani na balansie. Nie ma sitek w ogóle.
Chuj w dupę, trzeba szafsze sitki wypierdalać, przynajmniej w tych moich silnikach.
No i nie był, no był rozbierana, ale nie była planowana głowica. Dosyć ładnie wygląda.
Właśnie tutaj Bo tu bardzo dużo kutasów wyszło. Tam już wcześniej zaczęliśmy oglądać korbowody i najwyżej jeden korbowód mi chciał zabiorę do siebie, że przyspieszy troszeczkę roboty, żeby główkę zrobili, bo żeśmy zobaczyli, że na sworzniu jest przytarty sworzeń tłokowy.
Jest przetarty, nie?
No kurwa mać, ktoś wymieniał rozrząd, po prostu tak napierdolił syfu do silnika, że ukurwił korbę. No, mamy tego spierdolonego troszkę.
Ale nie czuć nic pod palcem.
Jakieś takie delikatne ryski ma. Śmiesznie, że słabnie mi tam ostrość, a słabnie mi tu ostrość. Nichciu, co tu jeszcze? Jakie to kutasy, kurwa, jeszcze w tym silniku są ciekawe? To już na ziemi coś widzę.
Pompa oleju była pęknięta tutaj na jednym uchu.
Jezu.
Ucho było...
Nasi to byli.
No były.
Aluminiowa śruba czy stalowa?
To jest aluminiowa.
Aha, na stare śruby wkręcone, wiadomo.
No i jeszcze tu jakaś inna była, jedna śruba też jakaś była. Ta była też aluminiowa, ta jest jakaś inna już.
Aha.
Każda inna.
A te śruby to są śruby od jego, od głowicy? To już są te lepsze?
To są te lepsze, no.
To już są 12,9, czyli te wszystkie nowsze silniki już mają te lepsze śruby głowicy. A to mi chciał też mówię, że też takie strasznie wrażliwe, że ten okular, że on tam...
No wiesz co, tu jest ta powierzchnia podparcia wałka jest taka wąska dosyć.
A, widzę.
Ten rowek w środku jest taki szeroki.
Szeroki, na olej.
W tych nowszych podporach po prostu zwiększyli tą powierzchnię tarcia, a zmniejszyli ten rowek w środku, nie? Że on...
A, czyli też lepsze podparcie ma wałek rozrządu. I to sącej wydechowy?
No i tak nie wycierowa, tak samo, no.
O.
Obydwa są zmienione i jak są te cienkie, to właśnie szybko się wałek wyciera, nie? W główce tutaj.
Aha. O kurczę. No u mnie wariator, no mi wyszło, że raczej wyszło, no wyszło nam, że mam wariator do wymiany, a dobrze. Ale to zaraz wariatora poszukamy. A powiedz mi o bloku. Blok jakiś, ktoś już nasi go spierdzielili?
No widać, że był delikatnie honowany.
Znaczy ślady jakiejś czyjejś tam roboty są na nim widoczne.
No.
A to jeszcze raz trzeba pohonować. Jak to ja tu zamierzam z 1,5 bara dmuchać, no to nawet niedelikatnie można z pół sety rozluźnić tak, kurwa, że pod większy boost.
Delikatnie, no przejedziemy.
O, jeszcze jakieś kutasy?
Nie, tak ogólnie wszystko ładnie, tylko no mówię, on cały był zalany, nie? Wszędzie leciało.
Właśnie mi się wydawało, że gdzieś tutaj z zasilania turbosprężarki leci. Cały czas co ja nie robiłem, to kapało. Kap, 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 kap.
Wiesz co, tu leciało z góry z tej pokrywy i tu leciało z tej, bo tu nawet dwie śruby były urwane.
A. Aha. Aha, no tak, czyli ktoś coś robił, pierdolił śruby w tej deklu takim stalowym, bocznym, no i jeszcze z tym górnym plastikowym też ciekło. Czyli <laughs> to co rozkręcone, to spierdolone.
I dekiel już był ściągany raz, był zostawiony stary, był pogięty, nie?
A, no to ja go będę chciał, albo poprawiony, no to i tak będę chciał ten poprawiony.
Nie, no nowy założymy ten poprawiony.
Wiadomo. O kurwa, tam widzę te balanse. Pompę paliwa, pompę wody. No taka droga, o kurwa, z jakąś tam przesłoną elektryczną. O, czujnik jest mój nowy. <laughs> Jak go wsadzałem, chyba też mi go zamawiałeś, ten poziom oleju, bo miałem jego błąd. Cyk. O kurwa. I z tego też ciekło.
No też, bo tutaj te gumowe wszelkie są, one siadają z czasem.
Mhm. Ktoś to na stare złożył, dlatego ciekło, czy śrub nie było, chuj wie.
No stary.
A na stare było złożone. Puszczele, no wiadomo. To jest moja miseczka, to tam z miski mi nie ciekło, przynajmniej tak mi się wydawało. O, i mamy to.
Wariator był mocno rozwalony.
O kurwa, ja pierdolę.
No.
Z 3 mm luzu ma. Mi chciał można sam wariator wymienić, to trzeba w komplet z wałkiem.
Wiesz co, no jak chciałbyś kupić, no to musisz z wałkiem, nie idzie kupić samego wariatora, no.
O kurwa. A jakiś używany ładny można na przykład wsadzić? To się rozkręca jakoś?
No, to...
Czy to jest jakiś integralny element wałka, że tylko te cztery śruby się wykręca, jakiś dekielek się wymienia?
Nie, no można zobaczyć tam w środku, co tam się stało. Czy te tak są takie blaszki, czy się rozklepały te blaszki, czy co?
O kurwa. Bo to już nie są tanie rzeczy, jak cały wałek chciałem kupić. No chyba, że poszukam jakiegoś ładnego, używanego, ssącego wałka poszukamy.
No coś znajdziemy, no. Ale ten jest mocno rozgibany.
I tutaj jest mi się ta podpora wchodzi, ten okular. I tutaj się...
No, no. Jak jest, widać nawet ślad, że jest cienkie i ażurowek się robi, nie?
Tak. Tak, o kurwa. Raz śmiało mógłby być dotąd, mógł być większy punkt podparcia mieć. O kurde, o tu jaki ładny silnik stoi. Ale to już starszy typ, właśnie ja i ten nie ma tutaj takiego wariatora, a mój ma tu wariator i tu.
Ale zobacz, tu masz nowy wałek ssący cały jest. I praktycznie luzu nie ma wcale, nie?
O kurwa.
Taki jest delikatnie, ale...
Miścia można kupić, bo ten, z tego silnika chyba są tańsze wałki. Kupić z tego silnika wałek, żeby przełożyć z niego wariator, czy to...
Nie, tu jest wariator inny.
A, to chuj.
To zobacz, tego masz na 4 śrubki, bo to jest na 5.
Tak, to chuj. Aj. Tam znalazłeś Michciu do wymiany jeszcze. Kurwa, coś jeszcze spierdolili.
Wszystkie rolki bym dał nowe.
O kurwa.
Dźwigienki z rolkami, bo już czuję, że są luźne, nie? A w tych poliftach szybko się zużywają, no potem, później, wiesz, klepią głośno.
O kurwa, no nie, no trzeba, no Michał, no ty to jesteś, tak, jak do ciebie coś idzie, to takich później wychodzi jak z fabryki albo lepszy, bo jakieś tam pasowania, coś tam zmienimy, no luźniejszy na jakąś większą moc. Pompę oleju tamtej nawet nie ma sensu otwierać. Bardzo fajnie, że żadne panewki, nic nie było pozacierane w silniku. To
No, wał jest ładny, nie? Wał jest ładny.
nawet polerować go nie trzeba.
O Jezu, jakie cieniutki. Główne ma panewki takie jak korbowodowe, takie przeciwagi.
Cieniutkie, no.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Ale zobacz, ani ryski, nic nie ma, nie? Ładny.
Wał jest idealny. Taki malutki, leciutki, to kurwa, jak to się będzie kręciło wszystko, ja pierdolę. Tak, malusieńkie to.
No ładne.
Tu mam balan... O, inny jest, o, widzę łożyska takie igiełkowe ma.
No ale w połowie, widzisz?
O kurde.
Tylko się opiera od dołu.
O kurde.
Tak jest tylko półksiężyc.
Ale wynalazek.
No. <laughs>
Bo te to klasyczne miałem ich. No i w tych silnikach są te sitka, które...
Tak. No w tych nie ma sitek w ogóle, widzisz?
Nie ma.
Tylko dziurka na olej.
Dziurka.
Jedna. I nic więcej.
Oho, nie ma czterech i czterech sitek.
I powiem ci szczerze, no nie miałem przypadku jeszcze, żeby coś tu się stało z tym.
Kurde. Czyli Michał, no wydaje mi się, że jak ktoś te nasze filmy oglądał i ciebie będzie chciał składać silniki, to kurde, na moją, no to jest twoja gwarancja, myślałem na moją gwarancję, że wypierdalaj te sitka. No mi w wszystkich silnikach wyjebałeś, no to chodzi wszystko idealnie.
Bo wiesz co, w tych... Chodzi, no w tych poliftach nie ma nigdzie sitek i chodzi, nie?
Czy to jakieś usprawnienie, no kolejna jakaś tam generacja, kolejne jakieś nowocześnienie. No w tym silniku, mimo że jest poliftowy, to to można zmienić na lepsze. Napinacze one już te główne mają poprawione.
Mhm.
Ciekaw jestem, czy tamci, co robili rozrząd, to porozpierdalali. O dziwo nie chyba.
Nie.
O.
Delikatnie chyba było, ale...
Było walone, dobra.
Było.
Było, jajowate są trochę.
Troszeczkę było.
No. No dobra, no Mikciu, no zostawiam cię z tym, no każdy swoje robi i widzimy się niebawem. Turbinkę ci wyślę pocztą.
Dobra.
A film kręcę, kurwa, miałem zrobić zdjęcie korbowodu, którego potrzebujemy. No jednak te ryski są pierdolone. Ale chciałem was wykorzystać trochę jeszcze <laughs> bardziej, aż tak mi głupio to pytać, bo bardzo duże doświadczenie w ogóle macie w motorsporcie. Ludzie to jakieś tam części widzą i wiedzą, no, że tam ścigałeś się, zapierdalałeś i kluczowa rzecz, sprężyny zaworowe były, a ja coś takiego sobie wymyśliłem, żeby ten samochód, no, na drugim biegu stówę robił, to musi się kręcić jakieś 7,5 tysiąca obrotów, czyli trochę z tymi sprężynami zaworowymi byśmy wykombinowali, żeby to twardsze było, może jakieś tam inne dobierzesz, jakieś swoje sekrety tam masz.
Mhm.
No i trzy, no jak te głowice robicie wszystko, to ja wymyśliłem, mi się nie podobają, że strasznie malutkie są te zawory wydechowe, czy tam trochę te gniazda w środku rozciągnąć, jakieś pół milimetra 0,7.
Mhm. Pół milimetra chociaż zobaczyć, co tam wyjdzie.
Tak, tak, no bo to zawsze górą ten przepływ tam poprawia.
Tutaj przylgnia jest dosyć szeroka, tam z milimetr półtora na pewno.
Bardzo dużo. O, to bardzo dużo.
No, to można trochę tam z pół milimetra na stronę nawet wziąć.
No, żeby większa ta dziura była, żeby ta głowica miała większy przepływ.
No.
To taki eksperyment trzeba zrobić. No, muszę coś wyczarować, żeby 4 dopaki ta fura <laughs> miała. Zawsze mamy. To jest ten mój korbowód zepsuty, na którym
Ten, no.
nie chciałeś silnika składać, że przez te takie kurwa mikrowrzyski, wżerki, których nie czuć, no ale chuj, no. Strasznie tak mi się u Ciebie to podoba, taka upierdliwość, że coś się nie podoba, od razu klientowi mówi, że to będzie źle, że się pod tym nie podpisujesz i tak dalej. No fakt, no jest wada materiałowa. Ale nie o tym teraz. Że chciałem powiedzieć, że ten silnik 1.8 jest taki straszny skurwysyn wariat wysokoobrotowy, no bo nawet kurwa korbowody ma dłuższe i to też sprzyja jebaniu do obrotów. O kurwa, no moje oko to z 4 mm jest różnicy.
Mhm. Tylko wiesz co, ten korbowód jest stary, to jest 21 stworzeń.
Zajebiście. A, to też może wpłynąć. Tak, jest 21, to jest, u nas jest 23.
21. Jeszcze 3.
Czyli już milimetr tak jakby ten na dzień dobry.
Milimetr mi nie ucieka.
To jest
10, 8.
10, 8, czyli trzeba odjąć milimetr.
10, 8, no. Tak jest. I zobaczymy, jaka będzie różnica tego naszego dłuższego.
Czyli 10,7 będzie.
No zobaczymy zaraz.
Ale wiesz, 10,7 jak był sworzeń 23.
Tak, jakby 23 był sworzeń, to będzie 10,7, bo tu mamy sworzeń 23.
No.
Jest taka ciekawostka. Im dłuższa korba, tym wyżej silniki można kręcić. O kurwa.
11,1.
11,1, ten miał 10, 4 mm.
4 mm.
O kurwa, tak na oko strzeliłem. Czy taka różnica jest pewno w skoku tłoka, czy to około 4 mm między 1,8 a 2,0. No wiadomo, 2,0 ma od chuja więcej momentu obrotowego, ale 1,8 to kurwa z geometrii układu korbowo-tłokowego mi to wychodzi, że do jakichś 9000 można go jebać.
Tylko wiesz, 4 mm jest krótszy korbowód, skok będzie 8 mm dłuższy.
Tak, raz dwa wszystko.
No.
Kurwa, fajnie. A bo te średnice są te same? No to rewelacja, kurwa, ciekawe jest tak.
Panewki są te same zawsze na dole.
Fajnie. Kurwa, dobra, ale będzie chuj do 8000 będzie się kręcił, jak ta głowica będzie miała twarde sprężyny zaworowe. <laughs>
Budujemy głowicę do Audi A3 8V dla Coobcia. On zażyczył sobie, żeby wzmocnić sprężyny ssące, bo będzie dojebane boostu, żeby po prostu się domykały o 10%, także działamy tutaj z głowicą ostro. Rozpoczynamy składanie silnika dla Coobcia do Audi A3 8V. No, jedna z głównych, najważniejszych modyfikacji, czyli przeróbka 1.8 na 2.0. Najważniejszy element, czyli wał, musi być zmieniony z silnika dwulitrowego. Mamy tutaj wał z dwulitrowego i tutaj był ten, który był w silniku 1.8. No wiadomo, różni się skokiem. W tej chwili mamy wał cały pomierzony. No, wał jest praktycznie jak nowy. Nie ma żadnych śladów zużycia. Także zaczynamy budowę tego silnika na 1.8. Będzie kilka elementów wymienianych na poprawione, lepsze, z mocniejszych wersji, ale wszystko będziemy później relacjonować. Wał mamy na miejscu. No zaraz przystępujemy do montażu tłoków i korbowodów. Tłoki z korbowodami już mamy założone. Tłoki były używane w bardzo ładnym stanie z silnika dwulitrowego, luźne na 9 setek, ale Kuba zażyczył sobie trochę luźniejsze pasowanie, więc cylindry były przehonowane o te półsetki. Pierścienie są nowe, trzyczęściowy pierścień olejowy najnowszego typu. No wszystko ładnie pasuje. Przerwa między kranami a tłokami jest taka, jak ma być. Składamy dalej. Kolejny ważny element pompa oleju. U Kuby było pęknięte ucho, ale mamy tutaj drugą idealną pompę oleju bez jakiejkolwiek ryski.
Tutaj jest twój wałek rozwalony wariator. Mamy wałki z silnika CJX z idealnym wariatorem. Praktycznie brak zużycia wałka. I wałek wydechowy też z silnika CJX z wyższą krzywką, tą większą. I tak samo musimy wymienić wałki balansujące 1.8 na 2.0. Silnik już praktycznie mamy gotowy do montażu. Pozostało tylko zamocować turbosprężarkę i pompę wakuum. Silnik jest przerobiony na 2 litry z 1.8. Ma zmienione wałki rozrządu, wał, korbowody, tłoki. Także trochę modyfikacji było. Będzie też inna pompa paliwa z pompą wakuum. Dwumasę już mamy zamontowaną. Tak jak mówię, zostało tylko turbosprężarka i pompa wakuum. I może silnik już trafić do samochodu. No i co my tutaj mamy? Turbosprężarkę Coobcio sam dostarczył. Jest to IS38 zmodyfikowane z Audi S3. Także no, wygląda to grubo. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Będzie z tego moc do naszego białego Audi, co będzie 1.8 na 2.0 zrobione. I IS38 wsadzam i tylko to większe kółeczko. Nazwałbym to stage pół. Liczę 420, 430 koni. No to rozbieram, mam tu IS38. Kupiłem ją na Allegro. Sprzedawca zapewnia, że 56 tysięcy przebiegu ma. Luzu nie ma żadnego ani mikrona. I akurat idealna jest taka, żeby tu coś większego do niej wpierdolić. I żeby to do naszej białej czekoladki wleciało. Najważniejsze oznaczenie. To! To znaczy, że jest moc, jest duże żeliwo, kurwa. Mały back pressure i dużo ciosu. Górą. Ciąg aktuatora fabryczny 0,8. Szybko rozbieramy, bo do pana Leszka chcemy lecieć. A, przyniosę może kółko, jakie będę chciał tu wpierdolić. No. To jest ten small nose, żeby były dłuższe łopatki, żeby nie było takiej przerwy, jak to jest nakrętka. O, to jest duża przerwa i dopiero nakrętka. I to będzie bardziej wykorzystana długość łopatki, ale długość łopatki, kurwa, przepaść. Pół centa. To dwóch. <laughs> A tutaj już rozłożone, kołeczek ustalający, też sobie nałożyłem kluczyk. A oryginalne kółko może posłużyć do ulepszenia na przykład IS20. Będzie taki stage pół, żeby tam, nie wiem, z 300, ile, z 40 koni ona zrobi? Teraz grzejemy, żeby się rozszerzyło, bo to powinno mi paluszkami lekko schodzić. No i do pana Leszka talerzyk toczyć, przerabiać. Takie gorące, że musiałem na młotku położyć. A tu mi się strasznie podoba różnica. O, wiem, jak już to pokażę.
Tego small nose'a. Tu mam tą nakręteczkę. Kurwa. O. Wiesz, to ona jest praktycznie tej samej wielkości co kółeczko w turbinie. A no, o kurwa, chuj wypadł. A to jest odrysowane na jakiej powierzchni, że można było łopatkę po milimetr dłuższą na stronę zrobić, że takie lepsze wykorzystanie tego wszystkiego. Poluzowane wszystko. I zaraz przerwa na kawę. Taka druciarnia, wszystko na silikonik, ale tak jest fabrycznie. Ten talerzyk też jest na silikon przypierdolony. Precyzyjna robota u pana Leszka. To się nie wpierdzielam, nie przeszkadzam. Cyk, klasyczna maszyna i ogień. Z tego na to. Jaram się, taki high-end. W ogóle fabryczna fajna na CNC była też wycinana, że nie odlewa CNC. No, to nasze turbo przygotowane pod stage pół. Talerzyk tutaj już jest roztoczony. Nic, teraz musi być bardzo jakiś precyzyjny tokarz, żeby nam tą dziurę tutaj obrobił. I tyle. Łatwe to nie będzie, bo tu jest teflonowa kurwa wkładka. Ją trzeba wypierdolić, naspawać, obrobić. Niestety będzie zabawy co niemiara. Oj, proszę. To jest dusza jebana. W chuj. No, jaram się, nie mogę się doczekać, jak to będzie działało. No to co, zaczynamy projekt Biała Lady, czy tam Snow Lady może. Mamy nowy rdzeń do IS38 Turbo. Będziemy co? Tylny talerzyk będziemy toczyli pod większe kółeczko kompresji. O kurde, ale sklejone mocno było. No. I już mamy dół zdjęty. Dobra, następnym razem GoPro wezmę. No wyłaź. Dobra, jest. I łożysko jeszcze. Cyk i lecimy z tym do pana Leszka. A to wszystko już tu mam spasowane u pana Leszka. Nowe, większe koło kompresji jest. Bo cały nowy wkład po prostu wsadzałem, tylko talerzyk sobie przyrobiłem, większe kółeczko. I zobaczymy, jak to nasze IS38 będzie działało. Złożę sobie je i co? I trzeba z tym jechać na wyważenie. W zasadzie tam składanie to polega, tutaj kapkę silikonu trzeba dać, są 4 śrubki. I nakręteczka i chuj. O, to już na gotowo zrobione. Pan Leszek spolerował tutaj. Drugi pan to powyważał. Składamy turbosprężareczkę i będziemy przekazywali ją Michciowi. Kolejna układaneczka.
Bentleya jakoś tak mnie nie przekonuje ten pomysł z tym silnikiem Bentleya,
Nie, dobra, boję się to jedną ręką. No paseczka, już turbineczka cała, no już tam siłowniczek, wiadomo. Tłumiczek został na swoim miejscu. Czy mimo, że ucięty i spawany, że na tokarkę łatwo wjechało. Ale będzie tłumiczek szmergów. No i dobra. Tak to niestety będę musiał częściowo rozebrać, bo jeszcze muszę ułożyć do serii. To mogę parę stopni, mam jeszcze przesunięcie. O. Szyłem czarnymi paskami, to teraz to rozkręcam wszystko, sklejam na silikonik i skręcam ponownie. Gotowe dla Michcia. Tylko trzeba zweryfikować to. A na 99% do wymiany. Daty nie znalazłem, dla świętego spokoju warto to wymienić, bo to grosze kosztuje. Posmarowane mamy. No to wsadzamy. Dobra, teraz znaczki, znaczki. Gdzie są moje znaczki? O, tu są. Teraz mogę to tak dopierdolić.
Turbosprężarkę już mamy na miejscu. Jest już przymocowana na silniku. Wszystkie osłony są. Wszystkie węże, wszystko jest podłączone. Jak widać, wirnik jest bardzo duży. Nie wiem, czy widać. Jest. Silnik jest gotowy już do montażu do samochodu, ale Kuba poprosił nas jeszcze, żeby sprawdzić stan tarczek i przekładek w skrzyni biegów, także przed montażem silnika jeszcze tam zajrzymy do kosza sprzęgłowego. Dostaliśmy się do sprzęgieł, skrzynia DQ250. No jak widać, tarczki są praktycznie jak nowe. Są jakieś ślady flamastra świeżego. Wydaje mi się, że przed chwilą ktoś tutaj zmieniał po prostu całe sprzęgło, cały zestaw tarczek, bo przekładki, wszystko jest, jeszcze ma ślady odszlifowania od nowości, także one są bardzo świeże, jeszcze nawet można powiedzieć, że niedotarte. Tarczki, no mówię, są praktycznie nowe. Niedawno to musiało być robione. Silnik mamy włożony, odpowietrzony jest. Już się pompka jakaś załączyła od wody. Odpowietrzony, ciśnienie oleju nabite, olej zalany. Zobaczymy, czy to zagada. Jestem ciekaw, czy zaruszy na tej pompie, kurde, z CJX-a. Ściągniemy to na razie. No, uwaga. Chodzi, kurwa.
Ciśnienie oleju napierdala. 4 bary. Zajebiście. Ponad 4 bary. Ale ładnie chodzi, kurwa. Ładnie chodzi, kurde.